W systemie, w którym żyjemy, w którym wymiana barterowa, na przykład usługa za towar, jest trudna czy wręcz niemożliwa, pieniądze są bardzo wygodną, umowną formą wymiany. Ta wymiana jest energią, jak wszystko. Energią o wartości, jaką jej nadamy. A ludzie robią z pieniędzy bóstwo lub, jak ostatnio, szatana. Reprezentują syndrom ofiary i poczucia braku. Pieniądze nie są z natury złe, to zwykłe kawałki drukowanego papieru. Złoto nie jest złe, bo jest złotem, to zwykły miękki metal. Podobnie jak nóż neutralny w swej istocie, którym można albo wyrzeźbić figurkę człowieka, albo poderżnąć mu gardło. Od nas zależy nasz stosunek do pieniędzy i do złota, do papieru i metalu. Korzystajmy z nich z odpowiednią, świadomą intencją i traktujmy jak środki do ułatwiania nam wszystkim życia.